dwadzieścia pięć spinów, come on. Kurwa. Ej. No, myślałem. No i dobrze, jeszcze jeden. No i dobrze, w drugim spinie, w drugim spinie dał bonus, zajebiście. Okej, ładnie. No, come on, dawaj, traf coś jeszcze. Dobrze. Tutaj jakiś mnożnik. No, traf coś, <laughs> traf coś. Nie, koniec. Hot Fruits? Można i w Hot Fruitsa też spróbować później. No dobra, jeszcze zostało dwadzieścia parę spinów. Szybko dał bonus bardzo. No i kolejne. W dziesięć spinów dwa bonusy. Zajebiście. No, nie umieraj. Dobrze. Tutaj niech da jakichś mnożników od chuja. No daj tu mnożniki jakieś, kurde, no nie. No i dobra, może być, dwie stówki. A! Okej! Dobra, spoko, zajebiście! Teraz zauważyłem, że to jest jeszcze lepszy bonusik, dobra. Trzymaj się, Chmuras. Come on. Serio? Dobrze, dobra, no.
Mm, słabo. Pierwszy najlepszy póki co. Come on, teraz dawaj, dopierdol, runda trzecia, runda trzecia. Zrób coś tutaj porządnego. Raz. Come on. Razy dziesięć mogło dać na pierwszy chociaż. No, nie umieraj, nie umieraj. Come on. Nie, dobra, dziewięćdziesiąt iks. No. No i jeszcze dalej zostało piętnaście spinów. Ej, patrzcie, jak daje te bonusy, kurwa. Włączyłem tylko dwadzieścia pięć spinów, nie? Ej, znowu best of bonus, znowu best of bonus. Ty. Come on. Zajebiście. O rany, no dobra, pierwszy mega słaby. No, zaraz zobaczymy, ile ten bonus kosztuje na tej stawce. Tak jakby się chciało go kupić. No come on, dawaj, dawaj, no. jeden iks. Tragedia. <laughs> jeden iks. Kurde, no, był potencjał jakiś. Dobra, i runda trzecia teraz, decydująca.
No dawaj z tysiąc x. Come on. Nie no. Najlepszy, tak? Ale i tak gówniany. czterdzieści pięć x. I, da, a i to trzeci bonus w dwudziestu pięciu spinach. A dopiero, a dopiero minęło piętnaście spinów. Czy będzie czwarty?
three A M in the morning, and I'm sitting all alone.
Czwarty bonus na dwadzieścia pięć spinów, kurwa.
Nighttime and it's shiver, I can feel it in my bones.
I jeszcze się nie skończyły.
So won't you come back, baby? Should've never walked away.
Gdzie się daje turbo? Czekaj.
And I will keep on waiting for a better day.
No na jedyneczkę coś. O, ładnie, ładnie. Dawaj, dobrze, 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 jeszcze coś dołóż, dołóż tutaj mnożnik, proszę, proszę, dołóż mnożnik. Dobrze, dawaj mnożnik. Tu. Aj, no szkoda, ale już jest ładny, ładnie, mega ładnie. Mega ładnie. Już chyba wątpię, żeby dało lepiej niż te dwieście pięćdziesiąt cztery. A dziękuję, Sierek. Zawsze staram się ładnie wyglądać. Ej, patrzcie, patrzcie, kurwa, co daje, co to da? Ej, dobra, dawaj, dawaj, coś. O kurwa, o kurwa. O nie, nie, dwa, dawaj, dawaj, MaxWina, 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 mnożnik, proszę tu. O ja cię, o kurwa, wiesz ile to jest hajsu? siedem tysięcy. Więcej, kurde.
Ja już się cieszyłem z tego dwieście pięćdziesiąt cztery iks, nie? A to jest poezja jakaś. Ja już myślałem, że MaxWinek będzie, nie? Kurwa, MaxWina super byłoby trafić. Jaki to jest MaxWin? Aż zobaczymy. trzy tysiące czterysta iks. I to jest dalej dwadzieścia pięć spinów, które kręcę. osiem tysięcy sto sześćdziesiąt złotych. Można? Można. I jeszcze... I jeszcze spiny lecą. Nie, już nie będzie kolejnego bonusa, nie ma szans. Ja cię, ale to było. Najlepsze dwadzieścia pięć spinów chyba, kurwa, jakie ostatnio włączyłem, nie?